Hej, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Shift Happens. Jest ze mną Kinusia.
Jestem!
No i właśnie próbowałyśmy przejść ten fragment, z którym ostatnio nie dałyśmy rady i, i tak, że tak powiem, od razu.
Za pierwszym razem.
<laughs>
No. Ale dzięki za radę, żeby przystawić do ściany skrzynkę.
A to... No, a to nie robimy jeszcze raz? Żeby mi się pochwalić, jak ładnie wyszło.
Wiesz co, ja chyba nie chcę ryzykować.
O, no dobra. Czekaj.
Myślę, że mogą to sobie wyobrazić.
O nie, dobra.
Nie, to nie!
Nie bój się. <laughs>
To wiesz co, to, to może na koniec z, odpalimy jeszcze raz i spróbujemy to przejść jeszcze raz i im pokazać.
No dobrze. Chociaż ten fragment, nie? Fajnie by było.
Tak. O, fucking.
No tam chyba, wiesz, muszę cię podrzucić.
Tak.
Czekaj. Byle do góry. Czekaj, bo to jeszcze się muszę wybić.
No właśnie. No.
E! <laughs> No! No! <laughs> Za długo było dobrze. <laughs>
To może ja cię pierwsza podrzucę. <laughs>
Tylko ciekawe, jak ty masz się wybić.
Właśnie tak. Ty nie, bo nie złapiesz mnie tak.
Nie.
A poczekaj.
A, żeby się mocniej.
No nie. Właśnie chyba tak się nie da.
Czekaj, ja ci, ja cię zmienię po drodze, podskocz. Nie. Bo to się nie wybijesz.
No nie.
Nie. Hmm. Okej. Weird. To żeśmy przeszli.
Jeszcze chcę spróbować jeszcze jednej rzeczy.
<laughs> O, widzisz.
A, do góry poproszę.
Proszę cię bardzo.
Dziękuję. O, fucking. Proszę.
Dziękuję. Ojej, nie.
Oj, oj.
No, dajesz.
Nie mogę tego wajchnąć. A spróbuj się wbić tu na górę do mnie. Tak, bo tu górą trzeba.
Aha, no okej, dobra.
Może ci uda zebrać ten punkcik po drodze. O, per perfekt.
Jej!
Chodź.
Dziękuję.
Proszę. To mi się nie podoba. <laughs>
Okej. Punkciki.
Czekaj, o. <laughs> No! <laughs>
Przepraszam.
Nie, spoko. O, jeju, dobra. Beli, beli mi przerwałaś. <laughs>
Oj, przepraszam.
Kurde.
<laughs> To się wciągnęła. Kropel, nie teraz.
O, już.
Przeszkadzasz.
Nie, <laughs> nie.
Prawie. Ale w końcu ja sobie mogę ciebie pomordować. Czekaj, muszę, a spróbuję cię wrzucić.
Spróbuj wyskoczyć i nie rzucić normalnie.
Tak. Mhm.
No. Czekaj. <laughs>
<clears throat> Ty pewnie musisz wskoczyć na górę.
Tak mi się wydaje. Tu. Dobra, nie tędy.
Tylko właśnie.
<laughs>
Nie trzeba w odpowiednim momencie. No.
Teraz ja ci przerwałam, beli, beli.
No. Nie, musisz w odpowiednim momencie zeskoczyć te.
Za późno. No. <laughs>
Dobra.
Nie.
Więc.
Prawie.
Aj, prawie.
Prawie, prawie.
Nie! Troszkę za wcześnie.
<laughs> To tak było na tyle z tego, co nam dobrze szło.
No.
A, jej!
Wyczerpałyśmy limit. Fuh.
Hmm.
Ale tak.
No nie bardzo.
Punkt. Oj tam. Ale zwrócili na uwagę, że na początku miałeś nastawienie, że o, punkty trzeba zebrać, a później o, punkty trudno. <laughs>
<laughs> To prawda.
<laughs>
<laughs> Bardziej się zlamić nie dało.
Piękny, piękny la, last hops.
Eee. A, już.
Przeszłyśmy level.
Jezu, za szybko. <laughs>
<laughs> A się dzisiaj żarty trzymają.
Dobry żarcik nie jest zły.
Ale zostały już tylko dwa levele do końca gry.
Ojej, no a te, te, te jeszcze co żeśmy pominęły ostatnio też mamy spróbować, nie?
Ty, ja nie wiem, czy one są doko- dokończone.
Niedopracowane.
Właściwie nie wiem, najwyżej zrobimy sobie jakąś przerwę i za jakiś czas, jak tych leveli wyjdzie... <laughs> Chyba cię właśnie wypieprzałam z windy. Jak tych leveli wyjdzie więcej, to po prostu myślę, że...
<laughs>
Dzięki.
Za karę. Jej! O!
Czekaj!
<laughs> No przecież nie skoczyłam.
Fucking!
Natomiast co do leveli to się zgadzam jak najbardziej. Myślę, że tak będzie. Zwłaszcza, że ta gra jeszcze będzie sporo.
A nie, czy... No.
Idź pierwsza może i ja poczekam jak...
Nie, ja, y, musimy iść razem, ja, ty mnie musisz wrzucić na górę.
Aha.
Ale to może mnie tak złap!
<laughs> No przecież nie mogę cię złapać. O,
Mogłaś mnie wskrzesić tam jak na...
nie mogę cię złapać teraz, bo nie przejdziemy pod spodem.
Tak, dobrze. Nie, poczekaj.
<laughs> Chciałam cię nastraszyć. Nie.
No ale teraz już wejdziesz.
Dobra. <laughs> Dzięki. Ciekawa jestem swoją drogą, ile jeszcze mają zamiar... Kurde.
<laughs>
<laughs> Ile leveli mają zamiar jeszcze dorobić? Bo nigdzie nic o tym nie wiadomo, nie?
No. Także dzisiaj najprawdopodobniej macie...
Jej! No. <laughs>
Przepraszam?
O Jezu. Czekaj.
Musisz przesunąć kładeczkę.
O. Mówisz?
No.
A ja nie chcę. I co teraz?
Hmm.
Teraz musisz jakoś się...
No ciekawe, jak ja...
Ja nie wiem co, ja przeszłam i czekam na ciebie.
Dobra, już wiem, jak to mam zrobić. To czekaj.
No mała przeskoczyć z dwa. Stąd tam, o.
No. Boże, a my tu mamy parujące kostki cukru pod nami.
Co?
Czy cokolwiek to jest, może bardziej lodowiec.
O kurwa.
O Jezu. <laughs>
<laughs> Teraz tu nie wyskocz. No jest kurde. Uuu!
Nie, nie, poczekam.
Boże, to był taki piękny dźwięk. Nie!
Skup się. No, jak ładnie. A ta wajcha tu po co?
No, trzeba było kładeczkę sobie przesunąć.
Aha.
To jest bez sensu. Poczekaj. Ech, ech, ech.
<laughs> A ja myślę, że powinnaś zejść na to niżej, co jest. Czekaj. Tu będzie, tu będzie przejście. Zobaczysz. A widzisz? Kost...
Po prostu skupiam, bo kropa się tak we mnie wtuliła słodko. Ono tu do mnie.
A.
Ono tu do mnie.
Nie chcę.
A!
<laughs>
Fucking! Nie, dobra.
Stoi w miejscu. Mm.
Musisz mnie chyba przerzucić.
Tylko jak?
No, górą. No chodź do mnie.
No ale jak... No to przecież wróci tak ładnie. Nie, nie wróci.
Nie. <laughs> Te. No, po prostu stała by była przyblokowana.
Myślałam...
Dobra, to ja...
Mhm.
Przepraszam.
A nic, zebrałam punkty, nic się nie przejmuj.
<laughs>
<laughs> Okej, na to nie byłyśmy gotowe.
Okej.
Najgorsze jest to, że ja nie mogę tego cofnąć.
No. Czekaj.
Okej, rozumiem. <laughs>
Będzie ciągnęła przez trzy dni, a za chwilę umrę, nie?
Nie, nie umrzesz.
Aaaa!
Dobra, dobra, już wiem. Idę. Złapię cię tu. <laughs> No bo mi nie zatrybiło za pierwszym razem.
No, jak, jak widać, zatrybiło jednak. No. Masz w planach mnie złapać?
No. Ale klikam tylko raz, żeby nie było.
No. Dzięki.
<laughs>
Dup ci o ścianę, wyryło kurwa Ben. Nie! Nie!
Tak.
Nie!
Tak.
Nie! Nie! Mówiłem, że tak będzie. Woo!
Ale to było słodkie. Teraz stój. <laughs>
No. <laughs> Wiesz co, czasem by było dobrze, żebyś się sama do swoich rad posłuchała.
O Jezu.
No i zostawiasz tam jednego punkta, no.
Trudno.
Prze przejszłyśmy!
Je. O Boże.
Nie wyciszyłam Skype'a. Mam nadzieję, że się nie nagrało, że się powiadomienia ze Skype'a nie nagrywają.
Nie wiem. Powiem ci szczerze, chyba nie.
Dub, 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 dub. O, proszę, masz więcej punktów ode mnie.
Ze Steama się nagrywają. Jej. Jak zacieram rączki.
<laughs> A ja jaki foszek foreveroszek.
<laughs> Chodź tu.
Nie. Hmm. Możesz jeszcze mną... <laughs> Bezczelna mnie chyba cię złapała.
No bo chciałam cię ten, podrzucić tam na górę.
Nie, to chyba...
Boję się tego, co tam lata.
Ja też. Dobra, próbuj.
<laughs> Um, też nie. Nie. Coś nie bardzo. A może...
Chyba...
Nie, no z tamtej strony jest jeszcze niżej, to też nie dolecisz.
Może mnie trzeba rzucić... Hmm. Czekaj, chodź tutaj, podrzuć mnie tutaj w górę.
Nie bardzo.
No.
Może to trzeba dookoła... Tak! No dzięki. <coughs> To trzeba przejść dookoła. Musisz mnie wrzucić tam na kamień.
A wiesz co, czekaj.
Nie, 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 patrz. Tam na kamień, gdzie to lata dookoła.
To wrzuć mnie tam, bo jestem ciekawa, jak ty chcesz to zrobić.
Um, czekaj, tylko nie wiem, czy tędy nie. Też nie da rady chyba dolecieć.
Właśnie.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Mm. Wtedy dookoła by się dało przejść, żeby tą wajchę pacnąć, no nie?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jednak trzeba było przejść górą, tylko kurwa to jest niedopracowane. Nie mam takie dziwne przeczucie.
Hmm.
No bo ani mnie nie wrzucisz tam na skałkę.
Poczekaj. Poczekaj. A jakbym tu stanęła? Jakoś tak, wiesz, na samej kra...
Tak.
<laughs> krawędzi.
<laughs>
Jak ja mam to... O. Nie. Nie da się podrzucić też do góry.
Hmm. No to jest tylko bez sensu.
Hmm. Bo ja myślałam, że to się, z...
To próbowałem.
że tak powiem, od tyłu do przodu da przejść, no nie? Że idziesz przez to, co tam lata, wskakujesz na tą wyrzutnię i wtedy możesz wskoczyć na ten kamień powyżej. I dopiero z niego na tą, gdzie jest wajcha, no nie?
Hmm, to jest ostatnie. No prawie.
Nie no, brakuje, wiesz, fragmentu. <laughs> To się nazywa poświęcenie, jak w siatkówce.
A już to jeszcze bardziej na skrajuszek.
Tylko do góry.
Mhm.
Proszę. Nie. <laughs>
No.
Podać ci rączkę?
No to nie da się, ej.
Czekaj, ja spróbuję cię tam rzucić. Nie.
No nie.
Dziwne to jakieś.
Czekaj, sprawdzę, no nie.
<laughs> Patrzyłaś, czy to ma prądy powietrza do góry?
Tak.
A gdybym ja się zmieniła, podrzuć mnie, jak ja zmienię się w locie, żeby w to uderzyć. <laughs>
Znaczy nie, próbowałam cię w locie, ale wiesz co, zastanawiam się, czy na przykład gdyby to w jakąś konkretną...
Jeszcze raz. Nie.
No, no.
Hmm.
Tam się w ogóle nie wiem, czemu poświata na, na, na niebiesko zapaliła wokół ciebie.
Nie wiem. Może to na ten klocek trzeba.
Jaki klocek?
Rzuć mi w ten klocek, co tu lata wokół tego.
No co ty, jak? Przecież to jest pod prądem.
No właśnie, no może jak... Może jakimś cudem.
No to proszę cię bardzo, moja droga.
<laughs> To jeszcze w niego traf.
Okej.
No, też dupa. Nie da się!
Hmm. <laughs>
Nie, bo sprawdzam to czerwone, czy na pewno jest tłem.
Mhm. Z...
E.
E. <laughs> Jezu. Zastanawiam się, czemu przy tej kostce się na niebiesko zapala, no nie? Tak nie dolecisz, jak cię tak podrzucę?
Klopa!
No nie bardzo.
No nie, tak się nie da.
Nie mam pojęcia.
To robimy jeszcze raz podejście do tego levelu w lesie.
No możemy.
Sobie zerkniemy.
Spróbujemy, czy go dopracowali, czy nie.
A jak nie, no to po prostu, jak mówimy teraz sobie zakończymy jako taką serię, ale będziemy...
O Jezu.
Zmienili to trochę, ci mam wrażenie.
No też mam takie wrażenie.
No, mogę tutaj.
Punkty, no ale nieważne.
Aha, bo tutaj się trzeba było rozbujać, też nie było jak.
Nie, czekaj, a spróbuj tak wyskoczyć do góry.
To nie to, to.
Ojej, bo tam nam ta kładka ucieka.
No.
No cóż.
Dobra, misiaki, ja myślę, że nie, nie ma sensu was tutaj dalej przeciążać naszym... Aha, to czekaj, to wybierzemy level jeszcze raz ten, od którego dzisiaj zaczynałyśmy.
No.
Spróbujemy jeszcze chociaż tą skrzynkę pokazać. Kropa, możesz przestać? Dobra, ja ją wezmę.
Aha, no to weź.
O.
No. Ja to mam wrażenie, że, że te levele są zbadżone po prostu, wiesz? I oni je po trochu naprawiają, bo to... Przecież ostatnio też żeśmy tak robiły i to nie działało.
No. Jak zauważyliście, ta skrzynka jakoś nie była super wypchnięta, mimo to doleciała, wtedy też tak było i...
No. Może tak samo...
To jest dziwne, żeby teraz nam się dwa razy z rzędu udało od tak, a wtedy nam się nie udało.
No. Nie, ja myślę, że oni to dopracowują po prostu i może dlatego ten ostatni level też teraz jest nie do przejścia. Może coś tam jest e, skałka za wysoko czy coś, no nie wiem, nie znam się na tym, ale...
Także cóż, to chyba na dzisiaj tyle, nie?
No i myślę, że na razie tyle, dopóki nie, nie wprowadzą nowych leveli, to spróbujemy podziałać
Tak. Jak, jak się ogarnie troszeczkę sytuacja z, z tym, że gra nie będzie wczesnym dostępem, to myślę, że będziemy sobie mogli wtedy do tej serii powrócić.
jak najbardziej.
Natomiast ja nie ukrywam, że bawiłam się przednio i nagrywanie tej serii z tobą było mistrzostwem świata. Wywaliło mi grę.
I vice versa. <laughs>
Mam nadzieję, że nagranie frapsem nie wywaliło.
Najwyżej pod, podciągnę ci, podrzucę ci ten wideo.
Nie no, jakiś tam jest. No, dobra. <laughs> To u mnie z samą moją kamerą. <laughs> No chyba, że to podeślę ten fragment. To co, to tyle, nie?
<laughs> Tak.
A ty się żegnasz.
Tak, to komentujcie.
Subskrybujcie.
Łapki w górę mile widziane.
Pozdrawiam was, Kita, ze mną była to.
Byłam.
Trzymajcie się i cześć.
Cześć!